Cześć, jestem doktor Sofia Bennett, urolog z wieloletnim doświadczeniem i dzisiaj chcę poruszyć temat, o którym wielu mężczyzn woli milczeć, ale który może być kluczowy dla ich zdrowia. Czy po stosunku czujesz nieodparty pęd na mocz? A może przeciwnie? Nie możesz oddać moczu mimo uczucia pełnego pęcherza? Jeśli masz powyżej sześćdziesięciu lat, to co za chwilę usłyszysz może całkowicie zmienić twoje podejście do tego, co uważałeś za normalne. W moim gabinecie codziennie spotykam mężczyzn, którzy przez lata ignorowali te sygnały, myśląc, że to naturalna część starzenia się. Prawda jest jednak zupełnie inna, a konsekwencje bagatelizowania tych objawów mogą być poważniejsze niż myślisz. Zanim przejdę dalej, koniecznie zapisz się na kanał Moc Zdrowia i Życia. Tam regularnie dzielę się wiedzą, którą zdobywałam przez lata praktyki. Zostaw też komentarz, jeśli masz podobne doświadczenia i podziel się tym materiałem z bliskimi. Możesz uratować komuś zdrowie, a może nawet życie. Więc co naprawdę dzieje się w twoim organizmie, gdy po stosunku od razu biegniesz do łazienki? Albo gdy nie możesz oddać moczu przez kilka minut, mimo że czujesz presję? Zacznę od tego, co widzę najczęściej w swojej praktyce. Pan Andrzej, sześćdziesiąt cztery lata, przyszedł do mnie po roku wahania. Opowiadał, że po każdym stosunku z żoną musi natychmiast biec do toalety. Ale mimo silnego parcia czasami stoi nad muszlą kilka minut, zanim uda mu się oddać mocz. Panie doktorze, myślałem, że to normalne w moim wieku, powiedział. Niestety to błędne myślenie kosztuje wielu mężczyzn zdrowie. Drugi przypadek, pan Tomasz, pięćdziesiąt osiem lat, zauważył, że po stosunku odczuwa pieczenie podczas oddawania moczu, ale bagatelizował to przez miesiące. Żona mówiła, żebym poszedł do lekarza, ale myślałem, że to minie samo, tłumaczył. Gdy w końcu trafił do mojego gabinetu, okazało się, że problem był poważniejszy niż początkowo sądziliśmy. Najczęstszy błąd, jaki popełniają mężczyźni po sześćdziesiątce, to przekonanie, że problemy z oddawaniem moczu po stosunku są normalną częścią starzenia się. To nieprawda. Drugi błąd to wstyd przed rozmową na ten temat, nawet z lekarzem. Trzeci błąd to czekanie, aż przejdzie samo zamiast szybkiej reakcji. Twoje ciało może dawać ci bardzo konkretne sygnały, które nie powinny być ignorowane. Jeśli po stosunku czujesz natychmiastowy, mocny pęd na mocz, ale mocz wypływa powoli lub przerywanym strumieniem, to może być pierwszy znak problemów z prostatą. Jeśli odczuwasz pieczenie lub ból podczas oddawania moczu po kontakcie intymnym, to sygnał, którego nie wolno bagatelizować. Ale uwaga! Za chwilę powiem Ci o sygnale, którego osiemdziesiąt procent mężczyzn całkowicie ignoruje, a który może być pierwszym ostrzeżeniem przed poważnymi powikłaniami. Żeby zrozumieć, co się dzieje w Twoim organizmie, muszę wyjaśnić Ci anatomię w prosty sposób. Prostata to gruczoł wielkości orzecha włoskiego, który otacza cewkę moczową, rurka, przez którą wypływa mocz z pęcherza. Po czterdziestego roku życia prostata naturalnie się powiększa, Ale u niektórych mężczyzn proces ten przebiega szybciej i bardziej intensywnie. Podczas stosunku następuje szereg zmian w układzie moczowo-płciowym. Krew intensywnie dopływa do narządów płciowych, zwiększa się napięcie mięśni dna miednicy, a prostata produkuje więcej wydzieliny. Jeśli prostata jest już powiększona, te naturalne procesy mogą powodować dodatkowy ucisk na cewkę moczową. Po orgazmie następuje szybka zmiana ciśnienia w układzie. Krew odpływa, mięśnie się rozluźniają, ale jeśli prostata naciska na cewkę, może wystąpić paradoksalna sytuacja. Czujesz silny pęd na mocz, ale oddanie go sprawia trudność. Hormony też odgrywają kluczową rolę. Po sześćdziesiątym roku życia poziom testosteronu naturalnie spada, ale wzrasta aktywność dihydrotestosteronu, hormonu odpowiedzialnego za powiększanie prostaty. Ten proces nasila się, gdy jesteś w stresie, źle się odżywiasz lub prowadzisz siedzący tryb życia. Ale jest jeszcze jeden czynnik, o którym rzadko się mówi. Stan zapalny prostaty. Może się rozwijać latami bez wyraźnych objawów, a objawiać się dopiero po stosunku, gdy gruczoł jest dodatkowo podrażniony. Mit pierwszy to normalne w moim wieku. Nieprawda. Zdrowa prostata, nawet u siedemdziesięciolatka, nie powinna znacząco utrudniać oddawania moczu po stosunku. Mit drugi. Jak będę pić mniej wody, to problem zniknie. To może tylko pogorszyć sytuację i prowadzić do infekcji układu moczowego. Zapomniałem wspomnieć o najważniejszym. Jest jeden objaw, który pojawia się u ośmiu na dziesięciu mężczyzn przed poważnymi problemami z prostatą, a który całkowicie ignorują. Teraz przejdę do najważniejszej części. Co konkretnie robić, gdy zauważysz te objawy? Pierwsza zasada – nie czekaj. Im szybciej zareagujesz, tym lepsze rokowania i prostsze leczenie. Jeśli po stosunku regularnie masz problemy z oddaniem moczu, umów się na wizytę u urologa w ciągu dwóch, trzech tygodni. Jeśli dodatkowo pojawia się ból, pieczenie lub krew w moczu, natychmiast, najlepiej w tym samym tygodniu. Podstawowe badania to badanie per rectum prostaty, U S G przez powłoki brzuszne, morfologia krwi i P S A. Nie bój się badania per rectum. Trwa dosłownie trzydzieści sekund i daje mi ogromną ilość informacji o stanie twojej prostaty. W przypadku łagodnego powiększenia prostaty mamy dziś skuteczne metody leczenia. Można zastosować leki alfa-adrenolityczne, które rozluźniają mięśnie szyi pęcherza i ułatwiają oddawanie moczu. W poważniejszych przypadkach są nowoczesne metody operacyjne, w tym laserowe, które są mało inwazyjne. Ale pamiętaj, najważniejsza jest profilaktyka. Regularna aktywność fizyczna poprawia krążenie w miednicy mniejszej. Dieta bogata w pomidory, orzechy i zieloną herbatę wspiera zdrowie prostaty. Ograniczenie alkoholu i kofeiny zmniejsza podrażnienie pęcherza. Jedna z najważniejszych rzeczy – nie powstrzymuj się przed oddaniem moczu po stosunku, jeśli czujesz taką potrzebę. To naturalna reakcja organizmu, która pomaga oczyścić cewkę moczową. Mit, który może cię kosztować zdrowie. Jeśli nie boli, to nie ma problemu. Prostata może się powiększać latami bez bólu, a gdy pojawi się ból, często jest już za późno na proste leczenie.
Chcę, żebyś zapamiętał tę prawdę. Dbanie o prostatę po sześćdziesiątce to nie wstydliwy temat, ale kwestia odpowiedzialności za swoje zdrowie i komfort życia. Nowoczesna urologia oferuje skuteczne i bezpieczne metody leczenia na każdym etapie choroby. Dziękuję Ci za wysłuchanie tego materiału. Mam nadzieję, że pomogłam Ci zrozumieć, dlaczego nie warto ignorować sygnałów, które daje Ci Twoje ciało po stosunku. Jeśli ten materiał był dla Ciebie przydatny, koniecznie zapisz się na kanał M O K Zdrowia i Życia. Regularnie publikuję treści, które mogą uratować Twoje zdrowie. Zostaw komentarz i napisz, czy rozpoznałeś u siebie któryś z opisanych objawów. Odpowiem na Twoje pytania. Podziel się też tym filmikiem z najbliższymi. Możesz przekonać kogoś do wizyty u urologa, zanim będzie za późno. A teraz pytanie do Ciebie. Czy po stosunku odczuwasz któryś z objawów, o których dzisiaj mówiłam? Napisz w komentarzach. Odpowiem na każdy z nich i pomogę Ci podjąć właściwą decyzję o dalszych krokach. Pamiętaj, Twoje zdrowie jest najważniejsze, a nowoczesna medycyna może Ci pomóc cieszyć się pełnią życia bez względu na wiek.